Szanowna Pani Marszałek, Rafale TRZASKOWSKI, Barbaro Nowacka, ręce precz od polskich dzieci. Jeśli będziecie chcieli deprawować niewinne dzieci, to Polacy wam te polityczne łapska po prostu utną, tak jak sondaże ucięli Rafałowi Trzaskowskiemu. Najnowszy przykład deprawacji to zdarzenia z Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie, tak zwanego Muzeum Trzaskowskiego. Wydano niemal siedemset milionów złotych na obiekt, w którym nie znajdziemy wartościowych ekspozycji, ale za to można tam nabyć książki promujące ideologię L G B T, w tym skandaliczną publikację Gender Queer Autobiografia. To właśnie w tej książce można znaleźć obsceniczne ilustracje oraz opisy seksualnych praktyk, które nie mają nic wspólnego z edukacją czy sztuką, a służą jedynie szerzeniu ideologicznej propagandy. Próbują z tym dotrzeć do naszych polskich dzieci. Najpierw przez szkoły, teraz poprzez przestrzeń kultury. To tak zwane muzeum będzie od tego roku utrzymywane przez Ministerstwo Kultury, nie tylko przez miasto Warszawa. Prawo i Sprawiedliwość zawsze stawało w ochronie polskich rodzin i tradycyjnych wartości. Musimy bronić młodych Polaków przed takimi próbami indoktrynacji, które już na Zachodzie przynios-, przyniosły katastrofalne skutki. Podziały społeczne, niszczenie rodziny, chaos w wychowaniu kolejnych pokoleń. Nasza odpowiedź jest jasna. Nie dla deprawacji, tak dla edukacji.
Ręce precz od naszych dzieci!
Ręce precz! Jest siła w narodzie! Tak dla edukacji!
I pod tym hasłem w całym kraju odbywają się protesty przeciwko patologiom płynącym z pomysłów Barbary Nowackiej, a których chyba tutaj pan poseł Józefaciuk jest przedstawicielem tych patologii. Jeżeli pozwolimy na dalsze rozpowszechnianie się takich ideologii w przestrzeni publicznej, nasze społeczeństwo zatraci tożsamość i fundamenty, które czyniły Polskę silnym narodem. Nie pozwolimy na to. Zachęcam wszystkich do stanowczego sprzeciwu wobec działań, które są wymierzone w dobro polskich rodzin i przyszłość naszych dzieci. Dziękuję.